Obrzydliwy skandal z Dąbrowy Górniczej wywołał masę reakcji. Dzięki za to, że mogłem poznać Twoje zdanie w tej sprawie. Obejrzałem te komentarze. Widzę trzy wątki, które się tam przewijają. Pierwszy dotyczy celibatu. Niektórzy mówią, gdyby księża mieli żony, to by takich chorych akcji nie odstawiali. Serio? W przypadku księży tego kalibru, to myślę, że w mediach byśmy czytali o księżach zdradzających żony i robiących różne inne nieludzkie rzeczy. To nie jest kwestia celibatu, to jest kwestia dojrzałości, kwestia wierności złożonym obietnicom, ale i kwestia osobistej modlitwy kapłana. Druga rzecz to hejt. Nie mój zakon, nie moja diecezja, ale mój kościół, dlatego rozumiem, że ten hejt tu jest. Jest mi przykro, że zamiast historii o kochającym Bogu i Jego cudownym Kościele otrzymałeś historię parszywego, obrzydliwego grzechu i przestępstwa. Ubolewam nad tym. I trzeci wątek to osoby, które autentycznie boli cała ta sprawa. Że Kościół nawet nie jest zaatakowany gdzieś z zewnątrz, ale właśnie od środka. To jest mega ciężkie do zniesienia. Co możemy zrobić w tej sprawie? No, biskup tam na miejscu robi jakąś komisję. To jest sprawa dla mnie trochę odległa, być może dla ciebie też. Dlatego możemy robić to, co robią katolicy zawsze wtedy, kiedy jest ciężko. A więc modlimy się. Nasz Bóg jest silniejszy niż najgorszy grzech, nawet grzech wielu osób. Jego miłość jest potężniejsza, dlatego do Niego możemy zwracać nasze myśli i słowa.